Pływam od szesnastego roku życia.
Because uh, I do it since well, I'm sixteen, you see maybe on the hands.
I od kiedy przywiozłem łódź na Mazury, pływam po tych przepięknych jeziorach.
And uh, yeah, I had the idea to bring a boat here and go to row on these beautiful lakes.
Okay, so here you play badminton, but uh, where do you live?
Okej, czyli tu gracie w badmintona, a gdzie mieszkacie?
We live upstairs.
Mieszkamy na górze.
We have two floors.
Mamy dwa piętra.
Mogę zobaczyć?
May I see it?
Sure, please have a look.
Jasne, zapraszam.
We try to keep the, the wood as it was, not to paint it.
Staraliśmy się zachować drewno w jego naturalnym kolorze.
We opened some walls and uh, still have uh, the feeling from the old house.
Wyburzyliśmy co prawda trochę ścian, ale chcieliśmy pozostawić tu klimat starego domu.
Oh, it looks like normal flat.
Wygląda jak normalne mieszkanie.
Bo to jest normalne mieszkanie.
Yes, it is a normal flat with two floors.
Dwupoziomowe.
Wait, I close?
Czekaj, zamknę tylko drzwi.
What a smart idea.
Yeah,
Ale sprytny patent.
Yes.
it's a, it's a good idea.
To taki patent.
Very heavy.
Tak, to bardzo ciężkie.
Very heavy, yeah, it's a heavy door.
To są ciężkie drzwi.
To open the door, there is a weight and uh, some stroke, and yeah, it's, it's balanced with the weight of the door.
Żeby otworzyć drzwi, trzeba użyć ciężarka, który je równoważy, żeby się nie zamknęły.
Maybe years ago, there was a direct door maybe to a, another stairway, to the neighbor's part now, and now this is closed.
Lata temu były tu drzwi między sąsiednimi częściami budynku. Ale potem je zamurowano i teraz trzeba zejść na dół, żeby wejść do innych części tego domu.
So we have to go down in, the, in, in our part of the house. It was built in nineteen oh one as a hospitium, evangelistic.
Budynek powstał w tysiąc dziewięćset pierwszym roku jako ewangelickie hospicjum. Nie wiem, co się z nim działo przez kilka lat po drugiej wojnie światowej.
And then uh, after the Second World War, I don't know what, what was here actually for some years.
Potem zamieszkała tu rodzina artystów z Reszla, która otworzyła tu kawiarnię.
And after, I know this family came here, an artist from Russia, built this cafe.
Ale co się tu działo w międzyczasie, nie wiem.
But between, I have no information.
Możesz mi pokazać coś więcej?
Could you please show me something more?
Tak, oczywiście, chodźmy do kuchni.
Yes, sure, let's go to the kitchen. Okay, I show you my kitchen.
To jest moja kuchnia.
It was designed and made by Bolek Marszal.
Zaprojektował ją i zrobił Bolek Marszal, artysta z Reszla.
He's an artist from Reszel.
These are very original tailor-made furnitures.
To są bardzo oryginalne, ręcznie robione meble.
Yeah, it's a bit like middle-aged style.
Tak, te meble są trochę w stylu średniowiecznym.
And uh, you see in the details, it has really this old style of construction.
Łączone tradycyjnymi metodami.
A,
Oh, here, yes?
Yes, yes.
tutaj!
Dokładnie.
Yeah, without any nails.
Nie ma żadnego gwoździa.
So this is the bathroom.
Tu mamy łazienkę, która wcześniej była wydzielona paskudnymi ściankami gipsowymi, ale wyburzyliśmy je i postawiliśmy te szklane ścianki, które przepuszczają światło.
It, here was really ugly, ugly one with gips walls, really dark, small. And we had idea to open it with glass walls to make it light.
Okay, so uh, let's try it.
Dobra, to sprawdźmy, czy nie prześwituje.
Yeah, I can show you.
Możesz tam wejść?
I show you.
Pokażę ci, że nie.
<laughs> Oh, do you want to go?
Może jednak ty chcesz wejść.
No, no, thank you.
Nie, nie, dzięki.
I just, I, I just like you.
Yeah, it's maybe your first shower in the Kaplica.
To byłby twój pierwszy prysznic w kaplicy.
<laughs> Yeah, yeah, it would
O tak,
Yeah, why not?
be. <laughs> No, thank you.
zdecydowanie.
<laughs> So, I'm
Okay,
Gdzie jesteś
inside.
where are you now?
dokładnie? Nie widzę cię.
I'm in the inside.
Patrz, jestem w środku.
Ah, that's okay.
Aha, okej.
See the... <laughs>